Firma Red Box powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Od początku cechowały ją pasja i miłość do sportu, piłki nożnej w szczególności. Profesjonalizm i nabyte doświadczenie spowodowały, że stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych w branży sportowo-rekreacyjnej.
Robert Jankowiak, Red Box.
Zenek Małek, były zawodnik.
Red Box jest skierowana dla amatorów i zawodników czynnie uprawiających piłkę nożną, którzy mogą zmierzyć się na boiskach mniejszych w sportowej rywalizacji w godzinach wieczornych od poniedziałku do piątku. Tutaj akurat w Malborku będziemy grali w środy i w piątki. Gramy na tym pięknym obiekcie, pełnowymiarowe boisko ze sztuczną trawą. Będziemy, podzielimy je na dwa lub trzy boiska. W systemie będziemy grali pięciu plus bramkarz na bramki pięciometrowe.
Czy istnieją jakieś restrykcje wiekowe?
Nie ma żadnych ograniczeń, jest to bardzo fajne pole do popisu dla młodych zawodników, którzy dopiero będą wkraczali w taki wiek profesjonalnego gracza piłki nożnej, ale również dla ludzi, którzy kiedyś tam mieli kontakt z piłką i będą mogli się jakoś tutaj jeszcze w miarę sprawdzić.
Panie Zenonie, to już trzecia liga na malborskim terenie, jak dobrze liczę, tak?
Oj, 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 no, no, ale to w niczym nie przeszkadza. Wszystkich chętnych zapraszamy. Tu się przede wszystkim a, liczy chęć uczestnictwa w tym. A mi się wydaje, że jeśli tu zgłoszą się drużyny, firma, hobby drużyny, w niczym to nie przeszkadza. Czy to będzie trzy ligi, czy, czy cztery, aby nie kolidowały terminy z sobą.
Red Box był sponsorem technicznym największych polskich klubów piłkarskich, mistrzów Polski, Górnika Zabrze, Lecha Poznań, Zagłębia Lubin czy też innych grających w Ekstraklasie oraz pierwszej lidze.
Nasze ligi dotarły aż do Nowego Jorku. Nasze ligi Red Box powstały w dwa tysiące roku w Poznaniu, potem w, po w Katowicach, w Gdańsku. W międzyczasie był Szczecin, Wrocław i Kraków. W zeszłym roku dotarł Nowy Jork, a w tym roku dla nas najważniejsze dwa miasta, jak Oborniki pod Poznaniem oraz piękne miasto Malbork.
Prawdziwą perłą w koronie piłkarskiej kolekcji są słynne rękawice bramkarskie stworzone przez firmę Red Box, w których grała połowa bramkarzy Ekstraklasy z Łukaszem Fabiańskim na czele.
Naprawdę zapraszamy firmy. Można tutaj się bardzo fajnie pokazać, można zapewnić pracownikom, znajomym, rodzinom okazję do fajnego spędzenia czasu w sposób zorganizowany.
Ale firmy czy młodzi też mogą normalnie tutaj?
Nazwa firmy. Firmy to nie znaczy, że to będą grali zawodnicy, którzy pracują w firmach, broń Boże. Broń Boże, znaczy mogą być takie zespoły, ale z reguły polega to na tym, że drużyny występują pod nazwami firm. Te firmy jakby są, tym, występują jako drużyna w tabeli, Ale i występują jako nazwy sponsorów na koszulkach, a z reguły jest to jeden pracownik danej firmy, który zaprasza do udziału w grze znajomych, rodzinę, sąsiadów, komu tylko przyjdzie do głowy. Ważne jest, aby jeden zawodnik grał tylko w jednej drużynie. To jest bardzo ważne.
To właśnie ona stworzyła fanshopy, czyli prawdziwe salony z niezwykłym asortymentem pamiątek i strojów piłkarskich.
Rozpoczynamy czternastego maja w środę. Przedtem zapraszamy wszystkich na konferencję prasową dziewiątego maja o godzinie dziewiętnastej, na, którą, na której przedstawimy w sposób takiej prezentacji medialnej, wizualizacji, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Można do mnie dzwonić dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedemset trzydzieści dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa czterysta siedemnaście, a już jutro na stronie naszej w w w kropka redbox sport kropka p l powinna być duża informacja o tym, że Liga Red Box, czyli Red Box Malborska Liga Mistrzów rusza. Również y, zachęcam do tego, żeby y, Państwo dzwonili do pana Zenona, który jest znaną postacią w Malborku, również udzieli wszelkich informacji. Pana numer.
Postaram się.
A numer?
pięćset dziewiętnaście sześćset dziewięćdziesiąt sześć sześćset trzydzieści cztery.
Ale tylko zawodnicy mają dzwonić. <laughs> Dobrze, panowie, o co się bijemy? Jaka główna nagroda?
Bijemy się o to, aby być mistrzem Malborka. Bijemy się również o atrakcyjne nagrody Adidasa, które są ufundowane w postaci talonów na sprzęt sportowy Adidasa. Będą nagrody, wyróżnienia, puchary dla najlepszego bramkarza, najlepszego strzelca, puchar Fair Play. No i co? I bijemy się o to, żeby być w mediach, bo zaprosiliśmy do współpracy największe media w postaci telewizji Malbork, Radio Malbork, Gazety Malborskie, mam nadzieję, i w dodatku do Dziennika Bałtyckiego Tygodnik.
Telewizja Malbork to już nie jest tylko telewizja Malbork, to jest regionalna telewizja internetowa skupiająca trzy telewizje. Telewizję Malbork, telewizję Sztum i telewizję Nowy Dwór Gdański. Czy stamtąd drużyny też mogą tutaj przyjeżdżać?
Oczywiście, że tak, cały, cały okręg malborski, kto tylko będzie zainteresowany i chętny wzięcia udziału w naszym, w naszej lidze, bardzo zapraszamy.
Tak jak pan powiedział, Red Box trzeba zacząć.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.